Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie.
Nie przepuściła sobie, żebym nie otworzyła drzwi, bo dzieci są takie miłe, szykują się, śpiewają, to trzeba otworzyć. No i pieniążki też jakieś dać.
Co każdy król mieć powinien?
No, musi mieć koronę jako król, no i potem jakieś takie białe ubranie wystarczy chyba.
Każdym rokiem chodzimy na Trzech Króli. No już wiemy, gdzie zapukać i niektórych ludzi i znamy i jest takie fajne, że ludzie są bardzo mili i bardzo często są przygotowani i mili.
My dzisiaj po raz pierwszy rozpoczynamy kolędowanie. Dzisiaj jest nasz pierwszy dzień, więc zobaczymy, <laughs> jak się rozkręcimy. A inaczej jeszcze mamy małe upominki, cukierki i kalendarzyki, które rozdajemy, oczywiście święconą kredę, na którą piszemy ten tradycyjny skrót K plus M plus B dwa tysiące dwadzieścia dwa. No i to chyba wszystko.
W zeszłym roku można było kolędować tylko formą online oraz e, mieliśmy umiejscowione różne, na różnych miejscach e, skarbonki stacjonarne i udało się zebrać ponad pół miliona koron. Pieniądze wydaliśmy na sprawy związane z remontem domu spokojnej starości oraz domu e, samotnej matki z dziećmi.
A proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Życzymy wszystkiego dobrego do nowego roku. Zdrowia dużo.
W zeszłym roku w okresie pandemii nie chodzili tacy kolędnicy, ale przyszły nasze dzieci, wnuki, a śpiewały, przyszliśmy z daleka.
Musi pan znać jakąś piosenkę tą królewską, na przykład Mędrcy Świata, i potem y, jakby mieć kolegów albo rodzinę, która z to panem pójdzie jakby kolędować.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie
Jesteśmy Polkami, także znamy wszystkie kolędy wśród nocnej ciszy, różne, wszystkie znamy i śpiewamy.
W każdym roku tutaj chodzą Trzej Królowie, ja byłam nawet częścią Trzech Króli za, za młodu. No i zawsze otwieramy tak.
Dajemy na ubogich przeważnie, na dzieci, na różne akcje.
Caritas poszukiwał jakichś kolędników i w roku dwa tysiące pierwszym, zdaje się, moja ciocia zaczęła z tym. No i potem była moja ciocia z moją mamą. Niestety już ich nie ma między nami i my dalej kontynuujemy To, co już było przed dwudziestu laty prawie, że rozpoczęte. No. Nasza skarbonka bywała zawsze jedna z takich pełniejszych, ale, ale nie mamy jakichś rekordów, żebyśmy je chcieli pobić. Zobaczymy, jak będzie w tym roku.
Na dzień dzisiejszy mamy zapieczętowane d- dwieście czterdzieści trzy skarbonek dla ponad dwudziestu miejscowości, na przykład Kocobenc, Czeski Cieszyn, y, Ligotka Kameralna, Gnojnik. Z tego siedemdziesiąt skarbonek jest stacjonarnych i możecie je Państwo znaleźć w kościołach, urzędach, różnych y, prywatnych firmach. Nowością w tym roku jest umieszczenie skarbonek w sieciach supermarketów Hruška oraz Coop. Wierzymy, że powrócimy do normy naszej i znowu uda nam się zebrać więcej jak milion koron czeskich.